Legenda o lwóweckiej czapli. Dawno, dawno temu, kiedy Lwówek Śląski nie był jeszcze miastem, tylko osadą, mieszkali tu poganie. Ludzie wierzyli w różne bóstwa, złe i dobre moce rządzące światem. W owym czasie w Lwówku Śląskim mieszkał pewien czarownik, który wróżył ludziom, pobierając za wróżby opłaty. Jeśli ktoś nienależycie wynagrodził wróżbitę, to ten w nocy zamieniał się w węża o świecących upiornie zielonym blaskiem oczach. Wąż wpełzał do domostwa i zatruwał swoim jadem wodę. Domownicy chorowali. Taki los spotkał Gniewka. Pewnego razu Gniewko na swojej drodze spotkał czarownika, a ten wywróżył mu, która z niewiast zostanie jego żoną. Gniewko tak się ucieszył z przepowiedni, że zadowolony pobiegł do domu i zapomniał o zapłacie za wróżbę. Wróżbita mu tego nie darował i zatruł wodę w studni Gniewka. W tym czasie nad rozlewiskiem Bobru zadomowiły się czaple. Jedna z nich przyleciała do osady pod dom Gniewka i płakała nad losem chorego młodzieńca, roniąc srebrno-złote łzy. Czapla, jako ptak żywiący się między innymi wężami, godzinami wyczekiwał na to, by zły czarownik znowu przybrał nieludzką postać. Kilka dni to trwało. I pewnej nocy, gdy wróżbita wypełzł ze swojej chaty, czapla pożarła go. Mieszkańcy Lwówka Śląskiego zostali uwolnieni od złych mocy. Żyli w zdrowiu i szczęściu, a na pamiątkę tego wydarzenia wystawili płaczącej czapli pomnik.